Polski, ale rzadko przez Polaków. Wiek dwudziesty przyniósł nazizm i komunizm, wcześniej był Friedrich Nietzsche, a później Aleksander Dugin. To, co te ideologie i ludzi łączy, to podział e, społeczeństw na kastę perfekcyjną i kastę niższą, którą trzeba zarządzać. Takich trujących filozofii Polacy na ogół nie wprowadzali w intelektualny krwioobieg Europy. Słyszeliśmy o normalności od średniowiecznych moralistów, ale któż by się spodziewał znaleźć u Gombrowicza, często zbyt pochopnie ocenianego jako burzyciela tradycji i adwokata nienormalności. Tak, większość Polaków jest niestety nie zawsze splamiona intensywnym myśleniem, ale z pewnością odznacza się przekonaniem, że dwa plus dwa nie równa się pięć, jakby to wynikało z marksistowskiej dialektyki i z niektórych innych głębokich filozofii. Przekonanie, że prawda nie jest czymś względnym, tak świetnie udokumentowane w wystąpieniu profesora Czaputowicza, jest wciąż w Polsce uważane za pewne. W polskim pisarstwie rzadko widzi się pychę czy ambicję pouczania całego świata. Historycznie rzecz biorąc, Polacy nie próbowali, jak to robili i robią na przykład filozofowie niemieccy, sięgać poza granice ludzkiej inteligencji. Polskich nazwisk nie widać wśród nadzianych pychą propozycji wytłumaczenia świata, ujęcia wszystkiego, co jest w ramy teorii stworzonej przez jeden ułomny ludzki umysł. Nie ma Marksów, nie ma Heglów, czy we wcześniejszym wydaniu nie ma Joachimów z Fiorów. Nie ma w polskiej historii tej wściekłej ambicji podboju, bycia numer jeden, która pozwoliła Mongołom przejść z Azji Środkowej do Europy. Zamiast tego mamy Rzeczpospolitą Sarmacką, której dziedzictwo nie, nie powinno być błędnie określane jako Polska zdziecinniała, co zrobił Stanisław Brzozowski. Wydaje mi się, że Polacy marzą o czystej grze, o spokojnej pracy, o niewtykaniu nosa w sprawy innych narodów. Jak powiedział kanclerz Henryka drugiego, Tomasz Morus do Richarda Rich, wybierz sobie zawód taki, w którym nie będziesz kuszony. Myślę, że wielu Polaków chciałoby sobie wybrać taki zawód. I to jest przyczyną, że, dla której wybitni reprezentanci, no, reprezentanci normalności w krajach anglojęzycznych, tacy jak G K Chesterton, pisarz Hilaire Belloc, filozof Lord Albert Acton, czy mąż stanu Edmund Burke, żywili taką sympatię do Polaków. Tę normalność potwierdza polska literatura, nie ta z ostatnich lat, której wartość jeszcze się nie skrystalizowała, ale ta klasyczna. To prawda, że nie ma w Polsce Szekspirów, nawet nie ma Dostojewskich, ale już Flaubert wcale nie jest lepszy od Bolesława Prusa, nie mówiąc o doskonałości polskich poetów ostatnich stuleci. Zgadzam się z Adamem Czerniawskim, który zauważył, że gdyby Polska była politycznie sprawna, świat zachwycałby się lalką Prusa, tak jak teraz zachwyca się Madame Bovary Flauberta. Parę tygodni temu David Brooks, felietonista New York Times, napisał felieton o cierpieniu.
Które może uszlachetnić i nauczyć ludzi patrzeć na życie jako na dramat moralny, zamiast traktować je jako okazję do przewagi nad innymi. To jest rzadki przypadek obecności w New York Times typu pisarstwa, które pojawia się masowo w literaturze polskiej, w powieściach Orzeszkowej, Prusa, Sienkiewicza, w poezji postromantycznej od Asnyka do Miłosza i Herberta.